Więc siemano w kolejnym odcinku. O, Pimpek już w oborze. Robiliśmy tutaj z Łukaszem obrządki przy świniach.
Siema.
Musieliśmy, siema, siema Łukasz. Musieliśmy dać e, świniom żryć, bo źlocha nam się będzie zaraz prosiła. I musieliśmy ją przygotować. Dzisiaj wieczorem zrywamy nockę, żeby no, oprosiła się.
Więc dobra. Mm, dzisiaj mamy pełno zadań. Musimy pokos dokończyć. Wieczorem musimy śruty zrobić. Trochę. I tego. I pojedziemy po naszego kolegę, bo tam daliśmy w ogłoszenie, w ogłoszenie do gazety, że szukamy pracownika. No, pomocnika tam do gospodarstwa. Mówię, jak widzicie, że no, coraz więcej roboty u nas. Już sezon. Pożniwny się skończył. No i co? Chodź, Łukasz, pojedziemy naszą ładą.
No.
Łada. Zesz- nówka zeszłoroczna. I dobra. Do przodu nie siadasz? No dobra, jak chcesz, to z tyłu siadaj. Co tak się wiercisz? Nie myły się czy co? Dobra, światło nie będziemy włączać, bo to blisko jest. Miał niby dzwonić, że już na przystanku jest i powiedzieliśmy mu, że, że jak już będziemy obrząd- skończymy obrządek, to... O kurde, małe pierdolnąłem. Jak skończymy obrządek, to pojedziemy po niego. Kurde, ładnie chodzi ta łada.
Hamuj, kurwa, bo skrzyżowa.
Czekaj. Dawaj, trzeba wyjść do niego. Zobaczyć, czy to... Cześć, kolego.
Siema.
Ja tu z ogłoszenia do pomocy na gospodarstwie.
Tak dokładnie, tak dokładnie.
Dzwoniliście.
Ale czemu ty jesteś rudy? Miałeś nie być rudy.
No właśnie.
No, far pofarbowali mnie wczoraj fryzjera. Powiedziałem, że łysy chcę być, to mnie na rudeł.
No właśnie tak coś za elegancko wyglądać jak na tego. Jak na...
No macie takiego fryzjera?
Jak na gospodarstwo, no to zbyt ładnie.
Zbyt ładnie wyglądam.
No za ładnie, zaraz się ubrudzisz. No dobra.
Ale a chłopak z miasta to wiecie, no ale w gospodarstwie ma na małe, od małego byłem, ale potem do miasta się wyprowadziłem, to wiecie.
No tak. No dobra, to siadaj do naszej łady. Więc no. Lejce masz czy nie masz lejc?
Mam lejce.
Masz, no dobra. To tyle dobrego, u nas tu często policja stoi. A e, debelki umiesz, potrafisz jeździć czy nie?
Umiem.
No dobra, to słuchaj, bo już tak dzisiaj z Łukaszem gadaliśmy rano przy obrządkach. Pojedziecie na te łąki schodzić tam przy górce. Łukasz wiesz gdzie, nie?
No.
Wiesz gdzie, tam na górce, nie? Te łączki. A ja pojadę do... Do, do G S-u, do P G R-u. Po jakieś nasiona, może nawozy, to mi jeszcze pomożecie zaczepić tą y, jakąś dwukółkę. Pomożecie mi zaczepić akurat do ciape, ciapeczka. No, znaczy do trzy P K, bo trzy P K pojadę, bo lepszą kabinę ma, no i szybszy jest w transporcie. I tego. To zaraz zrobimy to. <clears throat> Dobra, zjedziemy gdzieś na bok.
Gospodarstwo.
Kurczę. Muszę was trochę sobie... Muszę usz, uszy przemyć. Muszę was lepiej usłyszeć. Gdzie to było z tymi uszami? Ktoś pamięta? Kurde. Gdzie ten... Ten, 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 ten jest? O. No dobra. To chodźcie, chodźcie chłopaki, pomożecie mi zaczepić... Yy, nie wiem. Może te dwie przyczepy wezmę. Dobra. Weź mi, Łukasz, powiedz, ile tam może, mogę jeszcze cofnąć tą, tą zbierającą.
A no, tu już charakteru.
Jeszcze mogę cofnąć, czy nie?
Nie.
To czekaj, wyprostuję chociaż się trochę. Dobra. Weź mi ją odczep.
No.
Dobra. Zaczepimy tą autosankę naszą. O kurde, nie czego nie odczepiłeś?
Bolec się da.
O, dobra. Gdzie jest nasza autosanka? Dobra, tu jest. Burt to ja sobie tam zdejmę może. No tam sobie zdejmę burtę. No dawajcie chłopaki, zaczepcie mi.
Dawaj do tyłu.
Jeszcze? Dobra.
Nie.
Jeszcze. Dobra, zapiąłem.
To chodźcie, zaczepimy teraz tą drugą drewnianymi burtami, tą bitkę.
Gdzie ona stoi?
Ona stoi gdzieś tam przy czterdziestce chyba.
No tu jest.
No, no on tutaj jest. Mm, dobra, to odczepcie mi tą. Odczepcie mi tą. Dobra.
No.
Yy, Łukasz, weź jakbyś mógł traktorami odjedź. Dobra, no weź jeszcze czterdziestką odjedź. Dobra. Ja teraz zaczepię do siuntki. Zaczep mi na siuntki naprzód.
Idę. No.
No, jeszcze mogę? Bo nie widzę.
Jest.
Jeszcze?
Dobra.
Dobra. Dobra. Odczep.
Jest zaszczepiona.
Teraz mi zaczep tą. Naprzód. O kurde, jak ty biegisz. O! No, już.
No.
Dobra. Musi. O kurde.
Czekajcie, może od razu zrobię, zrobię koło. No jak widzicie, silos już pusty. Czekamy na zbiór kukurydzy. Zaraz chcemy już niedługo kosić. Chcemy pierw obsiać wszystkie pola jęczmieniem. Kosimy kukurydzę i bierzemy się za siew pszenicy później. Dlatego chłopaki niech pojadą, zaraz pojadą kosić, a ja skoczę, no mówię, do G S-u na potem nasiona. No dawaj Łukasz, weź mi zaczep jeszcze do, drew do drewnianej tej, nie? I powiesz mi, jak tam jechać, manewrować, bo tam nie będę nic widział.
Dobra.
O kurde, ale zahaczyło.
Dawaj.
Hmm? Czekaj, dawaj, może ten dyszel trochę nakierujemy.
No.
O, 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 dobra.
O.
Zaczep.
Jest.
Dawaj, za... weź mi jeszcze tam z przodu y, odczep. Zaraz na tego zrobimy.
No.
Dobra. O, zaczep mi do tyłu. I podjedziemy pod warsztat i zwalimy burty.
No.
Bo przecież z burtami nie pojadę. Dobra. Dzięki. Dawaj, podjedziemy, podjedź pod warsztat. No dobra. My, ja zrobię krótkie cięcie. No dobra. Z Łukaszem zdjęliśmy burty, więc jedziemy na ten nasz... O, kurde. Czekajcie, może jakieś drzwi zamknę. Jak skoro mam po szosie jechać, to jeszcze mi urwą, czy co? I jedziemy powoli na P G R, jedziemy tam. Tam już mają dla, dla mnie nawozy. No i jakiś może oprysk weźmiemy, jakiś chwastobójczy też już od razu. I chłopaki tam za górką mieli kosić. Ale nie wiem, czy tam im się coś udało tam w ogóle. Później może zajdzie, pojedziemy do, nie, do nich ładą. No i planuję jakiś motorek teraz sobie kupić. Chcę kupić sobie, o tutaj, no tu na górę chłopaki mieli kosić. <clears throat> Światełka włączyłem. Zaraz na główną się wbijamy. <clears throat> Dobra, kierunek włączamy i lecimy główną. No dobra. Dogram wam, jakbyś będę dojeżdżał. No i więc już dojechałem do wioski. O, już kocie łby się zaczynają. Zwolniłem, bo chciałem, byłem na przerwie. No. Chyba na P G R się w prawo zjeżdża i w lewo, jak się nie mylę. Ta. Kurde, ale ładna wioska. Kilka razy tu byłem może. O, tu ta trawa chyba chłopakom nie urosła. Chyba tutaj, jak się nie mylę. O kurde, prze-, przegapiłem. Muszę nawrócić. Jak to nawrócić? Dobra, kierunek. O, już osobówka za mną. Opel Kadett za mną już się wlecze. No dobra, tu jest cały plac, pewnie na magazynie mają to wszystko, więc nie będę was już nudził. I załadu-, załadują mi, załatwię formalności i się odezwę. No dobra, jak jest, jak widzicie, już jestem. Chłopaki mi załadowali z tą sztaplarką. Trochę kupiłem y, nawozu, saletry w takich workach. Ropy musiałem beczkę kupić, oprysków na, do zaprawiania, jedną paletę nasion kupiłem. Od razu oprysk do chwastobójczy, no i lubofoskę pod zboża. No, zastanawiam się, czy tym to ściągnę, ale spróbuję tym ściągnąć, tym, tym do tych, do, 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 do belek widlakiem. Może dam radę tam trzypekiem. Dobra, włączymy koguty. Mm. Kurde, nikt nie jedzie. No, Paweł idzie, kurde. To ten Paweł tak chodzi ciągle. Złotoryja, o. Dobrze jedziemy? Kurde mol. Chyba źle. No źle. Kurde, tak mi się myli te drogi. Ale dobra, już wracamy na... O kurde. Co to się stało? Dobra, je, jest, jestem już po cięciu.
Kurwa, ja pierdolę.
Ko- kapcia miałem i musiałem dopompować jeszcze. I mówię już, dobra, wyłączę kamerę, żeby wstydu nie było. Jeszcze jakieś dziewczyny zobaczą i będzie wstyd na całą wieś. O, to jest dobra droga. Teraz jadę dobrze, nie? No, dobrze jadę. I tuti chyba. No, tuti.
Tak, dobrze jadę. Dobra, kociołby się skończyły. Kurde, samochód naprzeciwka. <clears throat> No dobra, co będę was tu nudził? Jak widzicie, sobie wracam do domu i coś nagram później wam. No, jak widzicie, przyczepy puste. Już tutaj ładnie pokładałem. No, ciężko było, ale dałem radę. Palety to sobie zwaliłem tym i tym paleciakiem ręcznie zwalałem, znaczy tamtym. No i te to samemu sobie wziąłem, to leciutkie. No i big bagi już czekają też. No i co, niedługo rozsiewanie nawozu i może jeszcze kiszonkę zrobimy teraz. O! Dobra, to jeszcze zostawimy przyczepę i będziemy kończyć na tyle. Albo dobra, jeszcze do chłopaków pojedzie, zobaczymy jak to tam im idzie. Tylko muszę te przyczepy odstawić, by nikomu nie przeszkadzały. Może gdzieś tu zostawię. Dobra, jeszcze może trochę. Dobra. Jedziemy na podwórko. Dobra. Niech stoi. A ja wezmę ładę. Pojadę do chłopaków. I no. I może na polu zakończymy odcinek. Kurde, ale ta łada to ma... Szkoda ją na takie polne drogi, ale dobra. O, kukurydza też niedługo koszona będzie jeszcze we wrześniu teraz. O, tutaj. O, to jest, widzę, chłopaki skończyli tą łączkę. O, widzę, że teraz drugą koszą. Dokaszają wręcz przeciwnie. Fajnie się obrobili. Dobra, zjadę tu do nich. <clears throat> No, już klinek im został. Czego wylazłeś?
Jak
Dokończ kosić, a nie.
chciałem zapytać, jak tam ci nawozy poszły.
Bardzo dobrze. Dobra, kości. Później porozmawiamy. No dobra. Tym akcentem, tym pięknym akcentem będziemy kończyć odcinek. Trzymajcie się do kolejnego. Cześć.